Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. Podobnie jak Państwo liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania. To chyba wpadnie! Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką, zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Eriksen. Ale może teraz będzie szansa! I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Max Meyer. Zbyt niemrawo w obronie. Przeciwnik zaraz zagrozi ich bramce. I to tyle z tej akcji. Zamykają go teraz rywale. Piłka poza boiskiem. Za chwilę wrzut z autu. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Groźnie było. Dobra interwencja. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować.
Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym. Głęboka ta centra z narożnika. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. I teraz centra w pole karne. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Ciekawie teraz krąży piłka w groźnej strefie. Piłka wraca do środka. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na... Zatem po dość koszmarnej, przyznajmy, pierwszej połowie rozpoczynamy drugą część spotkania. Trzymamy kciuki za poprawę widowiska, Jacku.
Nie tylko my, ale też chyba wszyscy kibice na trybunach i telewidzowie na pewnym poziomie można czegoś wymagać i sądzę, że to jest właśnie taka sytuacja.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Teraz będzie niebezpiecznie! Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Może być groźnie. Max Meyer. O, chyba wpadnie! Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli rzut rożny. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. No, chyba trafi! Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Eriksen. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Uwaga, szansa na prowadzenie! Że też to nie wpadło.
Substitution for the visitors.
Doskonale wyglądał ten szybki wypad.
Number seven, Max Meyer.
Pech czy brak umiejętności? Niech sami Państwo rozstrzygną.
Coming onto the pitch, number twenty-one, Pizzi.
Can Lucy Davis, that's Lucy Davis, please come to reception.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Eriksen. Piłka dla drużyny przeciwnej. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Jeszcze pięć minut meczu, utrzymuje się remis. Czy trafi do siatki? Piłka wciąż w grze po tej interwencji. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona.